Dzień dobry, Olga Kulma, neurologopeda. Dla rozwoju każdego człowieka szczególne znaczenie ma wymiana informacji z innymi osobami, choćby w najbliższym otoczeniu, takim jak rodzina, szkoła, praca. I może ona przybrać zarówno charakter werbalny, jak i niewerbalny. A praca logopedy polega właśnie na jej kształtowaniu. Dzieci z niepełnosprawnością są grupą niezmiernie zróżnicowaną pod względem możliwości, tempa i przebiegów procesów uczenia się. Zróżnicowanie to dotyczy również właśnie komunikowania się. Dlatego w każdym, podkreślam, w każdym indywidualnym przypadku diagnozy logopedycznej logopeda musi ustalić, co dla danego dziecka jest podstawowym problemem utrudniającym lub uniemożliwiającym prawidłową komunikację. Czy jest to na przykład bardzo ubogie słownictwo, czy zaburzenia artykulacji, może dysgramatyzm, albo poważne opóźnienia rozwoju we wszystkich aspektach mowy. Trzeba pamiętać, jeszcze raz podkreślę, że u każdego dziecka te problemy, te trudności są zupełnie inne i do każdego dziecka trzeba podchodzić indywidualnie. Zasadniczym celem terapii logopedycznej jest umożliwienie dziecku kontaktu z otoczeniem. I właśnie praca terapeuty, logopedy zmierza do nauczenia tych naszych małych podopiecznych pacjentów różnych jego form, także tych pozawerbalnych. I to w takim stopniu, które jest dla dziecka możliwe do opanowania. Terapia logopedyczna jest częścią rewalidacji i prowadzi się obok terapii pedagogicznej nastawionej na wszechstronną stymulację rozwoju pacjenta, co osiąga się przez różnego rodzaju ćwiczenia, na przykład ruchowe, ćwiczenia ukierunkowane na zabawę, wprowadzenie elementów muzyki, tańca, czy ogólne rozwojowe ćwiczenia logopedyczne. Terapię mowy rozpoczyna się od wprowadzenia z dzieckiem właściwych jego nawyków związanych z mówieniem. I są to na przykład systematyczne ćwiczenia doskonalące aparat mowy. I możemy tutaj wymienić zewnętrzne albo wewnętrzne masaże twarzy, ćwiczenia prawidłowego oddechu, uczymy dziecko prawidłowego sposobu połykania się, zamykania ust, ćwiczenia fonacyjne, doskonalimy to, żeby dziecko nawiązywało i utrzymywało kontakt wzrokowy oraz ćwiczymy narządy artykulacyjne, czyli nasza gimnastyka buzi i języka.
Następnie przechodzimy do zabaw dźwiękonaśladowczych oraz do rozwijania słownictwa czynnego i biernego. Dążymy my przy tym, aby dziecko było w stanie opanować taki zasób słownictwa, który jest mu niezbędny do życia i społecznego funkcjonowania. Kolejnym punktem jest wypracowanie umiejętności formułowania pytań, próśb, sygnalizowania własnych potrzeb, życzeń czy na przykład pretensji. Następnie przechodzimy do dialogu. Chcemy, żeby dziecko potrafiło zadawać pytania, ale i na te pytania odpowiadać. Oprócz dialogu fajnie by było, żeby dzieci potrafiły prowadzić narrację, czyli opowiadać o tym, co ich dotyczy, co doświadczyły albo o co prosi inna osoba. Oprócz takich ćwiczeń na zajęciach logopedycznych ćwiczymy z dziećmi wszelkiego rodzaju umiejętności poznawcze. Ćwiczymy pamięć, małą motorykę, grafomotorykę, pisanie, czytanie oraz koncentrację uwagi. Potrzeba komunikowania się z otoczeniem to bez wątpienia jedno z najważniejszych potrzeb psychicznych każdego człowieka. A zatem, gdy mowa jest poważnie zaburzona, warto dziecku pomóc, stosując adekwatne do potrzeb, alternatywne lub wspomagające metody porozumiewania się. I pracując z dziećmi niemówiącymi, wykorzystujemy wiele metod i technik w zależności od preferencji czy możliwości rozwojowych danego dziecka. Jedną z propozycji alternatywnej komunikacji jest program językowy Makaton, czyli system gestów i symboli graficznych. Kolejną są PECS-y, czyli system fizycznej wymiany symboli. Kolejnym jest program Muvik, czyli program działający w oparciu o system Android.